Polski, nie wiem czy w historii świata, kiedy kilka tysięcy ludzi jedzie do kilkuset tysięcy ludzi i telewizji włącznie z tymi newsowymi, które żyją z gorących newsów, to przemilczają. Kolejnym twardym faktem na brak wolności słowa w Polsce, na reglamentację informacji jest, cał, jest reglamentacja z, z ostatnich dni, z relacji w Europarlamencie, w Parlamencie Europejskim, yy, wyników ze śledztwa niezależnej komisji w sprawie katastrofy smoleńskiej. Proszę zobaczyć, jak polskie media w tak ważnej sprawie, w relacji tak ważnej dla Polski sprawie się zachowały. Też niemal całkowicie ją przemilczały, włącznie z tymi, włącznie właśnie z tymi prywatnymi telewizjami, które żyją z newsów. To są w tej, w tej chwili jest uporczywe przemilczanie głodówki pierwszego po osiemdziesiątym dziewiątym roku protestu głodowego w Polsce. My będziemy jeszcze mówić podczas tego marszu na temat głodówki. E, koledzy w Krakowie po dwunastu dniach zakończyli głodówkę, natomiast e, w Warszawie koledzy, ich koledzy podjęli tą głodówkę. I co? I milczenie, przemilczenie, to jest po prostu nachalna propaganda i my musimy z tą propagandą walczyć. Proszę Państwa, to, to rządzą nami cwaniacy, ale cwaniacy, którzy są niezwykle niebezpieczni, dlatego że w ręku mają potężną broń, media. Media, które wpływają na świadomość ludzi. I jeśli my nie zawalczymy o wolne media, to my przegramy tą, tą walkę o świadomość ludzi w Polsce. Ta druga strona doskonale o tym wie i to, że nie pozwala, to, że odmawia miejsca na multipleksie telewizji Trwam, robi to bardzo świadomie, całkowicie e, precyzyjnie, wiedząc, dokładnie wiedząc, jak to jest ważne, jak to jest groźne. Ja zamiast e, tutaj przemówienia chciałabym Państwu zadać zadanie domowe, przepraszam bardzo, że pewnie część z osób zna tą książkę i być może to będzie oczywiste, ale zapraszam Państwa do lektury, do zdobycia książki Montaż Władimira Wołkowa i przeczytania tej książki i zrozumiecie Państwo wiele zjawisk, które w tej chwili mają miejsce w Polsce. Dziękuję bardzo.